Anonki moja siostra spotyka się z gangusem, nie jakimś osiedlowym sebą w dresie, co biega z ziołem i fetą, tylko prawdziwym średniego szczebla gangusem. Facet ma dwadzieścia dziewięć lat i nigdy w życiu nie skalał rąk pracą. Od stóp do głów odjebany w jakieś Armani, Hugo Bossy, Hilfigery, Lacosty. Kiedyś stalkowałem jego szmaty na Zalando, bo jak robi house mocno, jak mamę kupi na wyprzedaży, to nie ubrał nigdy nic, co kosztuje mniej niż trzysta złotych, chyba że skarpety, ale też z Armaniego iks de. Na szyi oczywiście złoty łańcuch, warty pewnie tyle co czteroletnia Skoda z salonu, zegarek Breitling, dał mi przymierzyć do zdjęcia kiedyś i zapamiętałem napis, i złota bransoleta na łapie grubości bochenka chleba, brakuje tylko cygańskich sygnetów i tatuaży. Ma trzy samochody Audi A osiem, jakiegoś terenowego Mercedesa i Mustanga, oczywiście wszystkie czarne, z tego co siorka mówiła miał opcję kupić okazyjnie Audi R osiem Cabrio, ale zbyt przypałowe w jego profesji. Nie żebym się chwalił przyszłym szwagrem, bo siostra to debilka, będąc gościem, który skończy albo w piachu, albo w więzieniu. Mamy myśli, że bogato urodzony, a tatę pewnie coś podejrzewa, ale się go boi jak ognia, bo zszedłby na lepę. Poza tym ostatnio dorzucił się nam dziesięć ka do remontu mieszkania, głównie pokoju siory. Na opis mojej osoby nie będę tracił czasu, bo uwierzcie, że nic ciekawego, jestem typowym dzieckiem piwnicy, dwóch kolegów na krzyż, szkoła, granie na kompie i fapanie do wszystkiego co ma cycki. Jedyny kontakt z kobietą miałem w kościele, gdy ksiądz kazał złapać się za ręce. Warto dodać, że mieszkamy na dość patologicznym osiedlu, gdzie większość po zawodówce wybiera dwie drogi. Praca w fabryce za jeden osiem ka na trzy zmiany albo dealerka, drobne rozboje i kradzieże. Zdecydowana większość sąsiadów w moim wieku wybiera opcję drugą, więc ostatni raz po dwudziestej drugiej byłem na dworze, jak ewakuowali blok, bo ulatniał się gaz. Większość Sebastianów ma mnie za zero, nie dziwię im się, wręcz mnie nienawidzą, że zamiast dwuletniej zawodówki po gimnazjum poszedłem do technikum, zamiast palić lówki po klatkach schodowych i pytać ludzi, którzy przypadkiem nie weszli w nie tę bramę, czy mają jakiś problem. Kolejnym powodem do nienawiści jest fakt posiadania przeze mnie prawa jazdy i B M W mojego ojca, rocznik dziewięć cztery, którym pozwala mi czasem jeździć. Jest to marzenie większości z nich, lecz nieosiągalne przez to, że większość swoich zarobków wydają na szlugi, browali, dopalacze czy alimenty. Nieraz wysiadając z auta i niosąc zakupy dla mamy, słyszałem na ławce, jak gadali między sobą, że taka ciota jeździ taką zajebistą bejcą. No i to w benzynie. Wcale nie ściszając przy tym głosu. Nie wiedzą, że wlot gazu można schować w klapce od baku i wcale nie musi być w zderzaku. Sebiksy nie mają też pojęcia o związku mojej siostry, ponieważ Gangus nie pokazuje się z nią zbyt często. Niby względy jej bezpieczeństwa, ale pewnie ma z cztery takie durne laski w każdej części miasta. No i w naszej klatce mieszka dwóch dealerów, więc widząc auta Tomka, bo tak ma na imię mój szwagier, Gangus są przekonani, że przyjeżdża do wcześniej wymienionych rozliczyć ich ze sprzedanego towaru. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak było, bo zawsze odkąd wychodzi od nas z mieszkania, a wsiada do auta, mija dobre dwadzieścia minut. Obserwuję go z okna. Kilka dni temu przyszedł ten czas, że musiałem wyjść z piwnicy po dwudziestej trzeciej, bo skończyła się mineralna, a żabki już zamknięte. Upał mocno, a księżniczki kranowe pić nie będą. Mamy i siostra są za głupie na prawko, a ojciec najebany wojakami leży na kanapie przed telewizorem jak co wieczór. Wziąłem kluczyki i ruszyłem w stronę najbliższego Orlenu kupić picie i hot doga.
Sam mógłbym spokojnie pchać dragi, bo mimo że jeżdżę starym B M W, to ze względu na moją aparycję stuleja policja nigdy nie próbowała mnie zatrzymać do kontroli, mimo że wyjeżdżając z podwórka bardzo często mijam się z radiowozem. Dla Sebiksów w Matizach i Golfach to kolejny powód, by mnie nienawidzić i nazywać konfidentem, bo bagiety potrafią kazać wyjmować im kanapę z auta, szukając dopalaczy. Szybko obróciłem trasę dom, stacja, dom i idąc z auta do klatki standardowo mijałem sebów pijących harnasie na ławeczce. Tym razem nie słyszałem żadnych obelg w moją stronę ani śmiechu, więc przeczuwałem najgorsze. Zanim doszedłem do klatki, drogę zaszedł mi Adrian z Matim, serio mają tak na imię, zabierając mi mineralkę, otwierając przy mnie i pijąc ją do połowy. Widać, że byli totalnie wyćpani amfetaminą i pewnie mieli spływ i musieli popić czymś innym niż alkohol. Nie ukrywam, że się wkurwiłem, ale nawet krzywe spojrzenie w ich stronę skończyłoby się srogim wpierdolem od pobudzonych chemicznym stymulantem Sebastianów. Nie było z tragedii, bo miałem jeszcze drugą pełną butelkę, więc tą nadpitą podlałem kwiatki na klatce schodowej, a butelkę wyrzuciłem do śmieci w domu. Czułem się strasznie upokorzony tą sytuacją, nie był to pierwszy raz, więc postanowiłem jednak wykorzystać związek mojej głupiej siostry, żeby się na nich zemścić. Dwa dni później znów odwiedził nas Tomek, przychodził czasem do mojego pokoju, jak grałem na kompie, powiedzieć: cześć młody, ty znowu grasz? Wyszedłbyś do ludzi i dupę byś sobie w końcu ogarnął. Powiedziałem mu, że mam nową gierkę i pokazałem mu WoWa. iks de. Wiem, że z grzeczności patrzył trzydzieści sekund w monitor, mając to głęboko w dupie, ale zagadałem od razu, że mam problem z okoliczną patologią osiedlową, a temat go wyraźnie zainteresował. Opowiedziałem mu ostatnią akcję z mineralką i kilka innych, jak na przykład próbowali zajebać mi moje świeżo kupione Xiaomi. Oczywiście miał ze mnie bekę i powiedział, że jego dupa nie może mieć takiego brata pizdy, załatwimy to po mojemu. Plan był taki, że jak w sobotę patusy zbiorą się na ławce, ja wychodzę się przejechać po mieście bez celu, wracam na osiedle i idąc do klatki patrzę im bezczelnie w oczy z pogardą i poczuciem wyższości. On pięćdziesiąt metrów dalej siedzi w zaparkowanej furze i czeka, aż sebiksy zaczną mnie zaczepiać. Warto zaznaczyć, że Tomek był dla nich kimś w rodzaju idola, króla życia, gościem, u którego narkotyki brali hurtowo dostawcy ich dealerów i mieć plecy u takiego Tomka to jak znać się z Pruszkowem albo innym Wołominem. Plan mi się bardzo spodobał do momentu, jak w sobotę zamykałem drzwi auta. Nogi mi się trzęsły, ale idę twardo, patrząc na tych troglodytów, jakbym miał spuścić im wszystkim w pierdol. Na reakcję nie trzeba było długo czekać, bo po kilku krokach już słyszałem donośne: na chuj się tak gapisz, lamusie. Wiedziałem, że zbliża się moje pięć minut. Jedna z najszczęśliwszych chwil w moim spierdolonym życiu. Odpowiedziałem mu, na chuja. iks de. Sebiksów zamurowało, bo zdecydowanie spodziewali się spuszczonej głowy i braku odpowiedzi. Zadający pytanie wystartował do mnie i złapał mnie za koszulkę. W tym momencie usłyszałem, jak trzaskają drzwi samochodu i spokojnym krokiem idzie w naszą stronę Tomasz. Sebik spuścił mnie i kątem oka spogląda na zbliżającą się postać, nie podejrzewając nawet, że mogę mieć coś wspólnego z tym człowiekiem. Mój niedoszły szwagier podszedł do ławki i opanowanym, lecz stanowczym tonem powiedział: Mateusz i Adrian zostają, reszta wypierdalać. Myślę, że Usain Bolt mógłby pozazdrościć sprintu Sebiksom, którzy zostali wytypowani do opuszczenia ławki Wielkiego Brata. Mati z Adim zrobili się bladzi ze strachu i przekrzykiwali się, przepraszając Tomka i mnie, ale bardziej Tomka. Gangus w kilku prostych, lecz dosadnych słowach wytłumaczył im, że jestem tu jak krowa w Indiach, święty i nie do ruszenia i że sporo starszy brat Adiego rozjebał się w sprawie wyłudzeń jakichś kredytów, w której był słupem i niemądre jest kozaczyć mając brata konfidenta. Na koniec sprzedał im po lekkiej lepie w potylicę, tak jak Halina Kiepska biła Waldusia, i również kazał wypierdalać. Zbiłem piątkę z wybawcą i radosny pobiegłem do domu. Oczywiście północy wspominałem tę sytuację, jak Sebiksy zostały wyjaśnione, nie mogąc zasnąć z przepełniającej mnie euforii. W ciągu następnego tygodnia po tym wydarzeniu, jak rozniosła się fama, z kim się rucha moja siostra, czułem się na osiedlu jak prawa ręka i partner w interesach Tomka. Siema mordo, przetrzymywanie mi drzwi na klatce czy w żabce, mimo że byłem jeszcze trzydzieści metrów od domu sklepu, częstowanie browarkiem, ziołem i fetą, deklaracja pilnowania B M W mojego ojca, czy gdy są w pobliżu ławki, czy kradzione radio w prezencie z wysuwanym dotykowym wyświetlaczem, to tylko kilka z pomysłów Sebiksów, jak zdobyć moje względy i uznanie. Nie powiem, że nie korzystałem z przywilejów w upalny dzień, jak stałem chwilę rozmawiając z Sebkami, powiedziałem, że pić mi się chce. Tadi poleciał do sklepu po Oshi, mówiąc, że on pije po siłce i dobrze nawadnia. Tomek olał moją siostrę jakieś pół roku później, bo znudziło mu się ruchanie tej samej laski tyle czasu, ale zawsze jak gdzieś go spotkam, odpowie mi cześć i spyta, czy znalazłem dupę, czy dalej tylko gram na kompie.